Siemanko, witam wszystkich. U mnie Eldorado, mamy niedzielę. Wczoraj, jak wiecie, zakupy były w Palm Garden, a dzisiaj czas wkopać do gruntu to, co się kupiło, a mianowicie karłatka Vulcano. Zobaczcie, jaka fajna gęściucha. Jest fajna, wielka. Wiadomo, że będzie jeszcze niższa, jak się pozbędę doniczki, ale o to właśnie mi chodziło. Zaraz Wam powiem, dlaczego decyzja padła na karłatkę Vulcano. Dlaczego wybrałem takie rośliny, a nie inne? Vulcano. Mrozoodporność minus dwanaście. Karłatka zwykła minus dziesięć. To minus dwanaście. Ja i tak trzymam rośliny tylko do minus dziesięciu. Znaczy do minus dziesięciu. Jeżeli widzę, że już ma być minus dziesięć, to już osłaniam. Już mówię, dlaczego wybrałem Vulcano. Vulcano wybrałem dlatego, że chcę stworzyć niskie pasmo pod Wagnerem, żeby to nie był taki goły pieni do góry. Tam przed domem, jak wchodzi się do domu, to ma być Wagner, pod Wagnerem karłatka. A drugi czmyk jest taki, że chcę, że i karłatka, i Wagner będzie pod jedną osłoną. Czyli jedna, czyli czy tam jeden kabel, czy tam jedna farelka, czy tam jeden wąż świetlny, to już nie ma dla mnie znaczenia, jaki system grzewczy. Tylko tyle, że jedna osłona, dwie rośliny. Na tej zasadzie chcę to zrobić. Mają podobną mrozoodporność, wiadomo, że Wagner trochę większą, ale ja i tak już przy minus dziesięciu osłaniam, więc u podnóża Wagnera będzie karłatka. Jeszcze zastanawiam się tylko, z której strony, ale chyba tam, gdzie najwięcej słońca. I, i wkopuję tą karłatkę i potem będę robił osłonę. To dwie pieczenie na jednym ruszcie będą, czyli tak, nie muszę kupować, nie muszę robić ani myśleć osłon, żadnych materiałów, ogrzewania. Dwa naraz będą się grzać. Lecę po łopatę. Kurde, ale słońce wali. Normalnie cieszę się jak nie wiem co. Długo, długo, długo na to czekałem. Na ten gorąc niestety tylko do dzisiaj, bo od jutra już ma takie ochłodzenie przyjść duże. A oprócz tego jeszcze zimno, zimno i deszcz, zimno i deszcz, więc Darko, śpiesz się. Lecę po łopatę i zaczynam kopać.
Muszę sobie jeszcze rusztowanie przynieść, cztery elementy złożyć, wsadzić tak, żeby zobaczyć, czy się zmieści. A żeby mimo wszystko to rusztowanie było na środku Wagnera, bo nie chcę, żeby była tak jedna strona ściśnięta, chociaż z drugiej strony nic by się nie stało. Dobra, działamy. Zobaczcie, dwa przęsła przyniosłem, znaczy dwie kondygnacje. I teraz pokażę Wam taką ciekawostkę. Jak ustawić takie rusztowanie, żeby było na samym środku palmy, a nie mierzy, a nie mierzyć tego metrówką. Przynajmniej takie rusztowanie jak moje ma tu taką podziałkę. Stoję na wprost tego i widzę, jest na środku, pasuje. Idę tutaj, patrzę, jest na środku. Idę tutaj. I nie ma czegoś takiego, że z tej perspektywy czy z tej. Tylko się stoi na, sto, na wprost palmy i widzę, że jest, patrzcie. I widzę, że jest za bardzo w tamtą. No to co? Tyk. Tyk. Jest idealnie na środku. I z tej strony jest też na środku. Czyli teraz tak, zimą ja będę składał te liście, to z każdej strony palmy będzie tyle samo miejsca. A nie tak, że przesunę obudowę w tą stronę, bo mi się musi Vulcano zmieścić. I teraz mam obraz, ile mam tutaj miejsca. I powiem wam szczerze, że dużo miejsca. Tu się kończy, tu się kończy, e, w tym miejscu nawet widać. I to pęka tu dookoła, zobaczcie. Pęka wszędzie. E, dookoła ta ziemia, która była wyciągnięta z donicy. Więc będę musiał rozwalić kawałek, przynajmniej z dziesięć centymetrów. I, kolej, i to najdzie gdzieś tu dalej, po prostu tą donicą, a roślina będzie tutaj. A liście zawsze podwiążę do góry. Taki plan. Ok, zacząłem, zacząłem już pomalutku kopać. Ech, dzisiaj jest niedziela. Grzeszę trochę, ale wszystko w imię nauki. Trawa oczywiście odzysk. Tam miałem dziurę, więc po granacie, więc zrobię przeszczep, a potem ona się rozrośnie, to wiadomo. No i tu zaczynam kopać dziurę. Będę musiał troszkę korzeni Wagnera uszkodzić, ale może niedużo. No na pewno z pięć centymetrów upitroszę. No, myślę, że nie umrze. Myślę, że nie umrze. Z powodu takiego delikatnego zabiegu. Zobaczymy jeszcze zresztą, czy to będzie w ogóle konieczne, bo może karłatka nie jest ukorzeniona za dobrze i wtedy wejdzie. Ale na to bym nie liczył, że nie jest ukorzeniona. <laughs> Dobra, działam dalej.
No dobra. Pora wyciągnąć tą palmę z doniczki. Zobaczymy, jaka jest ukorzeniona. I tą metodę, co z Wagnerem, też Wam chcę pokazać, jaki głęboki dół trzeba wykopać. Ja to robię tak, że wyciągam palmę z doniczki, wkładam pustą doniczkę do otworu. Jeżeli wchodzi do otworu, dopiero wkładam palmę. Bo takie wnoszenie, wynoszenie, w sumie przy takiej małej palmie to już nie ma znaczenia. Ale kto takiego Wagnera by podniósł? Jak już wrzuci, a jest za płytko albo za głęboko, to kto to później podniesie? No właśnie. A tak to się wsadza doniczkę pustą, patrzy się, czy wszystko jest cacy i dopiero się wkłada palmę i jest gitara. Dobra, oglądamy korzenie. Takie grube korzenie jak palec normalnie. Patrzcie na korzenie, na to, czy są ukorzenione, a nie wyharatane. Odsuwam palemkę i patrzcie, jaki fajny pień. Ten pień ma jak moja dłoń z piętnaście centymetrów i jest taki gruby. No fajna jest. Tam kwitnąć będzie, kwiaty wychodzą. A mi nie zależy na tym. Yy, odstawiam ją na bok. Wkładam doniczkę. Zobaczę, czy jeszcze gdzieś trzeba podkopać. Nie licząc rantu, rant może wystawać, ale doniczka czy wchodzi i czy jest ok. Jak wchodzi, jest ok, mogę dołować tego i mieści mi się wszystko w obudowie. Na zimę palmę po prostu liście składam, opitole dookoła i tam nie będzie przeszkadzać. Vulcano jest małą palmą i długo rośnie. Długo? Chociaż nie wiem, jak długo rośnie. W każdym bądź razie jestem w stanie składać te liście. Nie są tak sztywne. Można je złożyć do góry i mi się tu zmieści z Wagnerem. Dobra. Przymiarka doniczki. Okej. Powiem wam szczerze, że wpadła jak śliwka w kompot. I zobaczcie, wszystko mi się mieści. Przecież to jest rant doniczki. To palma będzie dopiero gdzieś tu. Czyli dziesięć centymetrów od końca tego. A tu wszystko będzie ogrzewane, w sensie farelka będzie dmuchać i mróz tam nie wejdzie, więc jak i Wagner, jak i karłatka są bezpieczne.
Nie mogę się już doczekać. Kurczę. Dobra. Wyciągam to i dołujemy. Oszczędność czasu i pieniędzy. Jeszcze tą trawę muszę tam wkopać. A tu super wyszło. Liście tak delikatnie, końcówkami tak pięć centymetrów dotykają Wagnera. Czyli ogień. Tu troszeczkę wystają, ale zobaczcie. Przecież ja to wezmę na zimę. Podwiążę do góry. I nic nie będzie się tutaj działo. Jaka by nie była, zawsze można ścisnąć i owinąć. Tak jak, tak jak trachy, czy tamtą karłatkę też tak ściskałem. Się nic nie dzieje. Zobaczcie, jaka petarda. A to, że w jednej obudowie, jedno ogrzewanie, jedna osłona, jeden termoregulator, jeden przedłużacz. Wszystko, wszystko jedno, dwie rośliny. Naprawdę Meksyk. Zastanawiam się, czy z drugiej strony jeszcze nie wkopię czegoś takiego fajnego, na przykład oleandra. Ale oleander nie, nie wytrzymuje chyba minus dziesięć. Marzyciel. Albo granata. I z tej strony granat, żeby sobie rósł. I granata też można, przekopałbym tamtego. Tutaj. I by sobie rósł. Tylko że wtedy byłby cały czas w cieniu i nie wiem, czy by coś z tego było. Ogarniam ten ryndzel, co narobiłem. Sprzątam rusztowanie, sprzątam wszystko i patrzymy, jak to wygląda w całej okazałości.